Cześć, dzień dobry, kłaniam się, Bellator Maszyny Budowlane ze Śląska właśnie przyjechała do nas, przyjechał przesiewacz marki TESAB TS1340. Chłopaki go tutaj rozkładają, testują przed wydaniem do klienta. Sprawdzają, czy wszystko jest podokręcane, podociągane, czy nic się nie w czasie transportu nie uszkodziło i czy fabryka po prostu wydała maszynę tak, jak powinna zostać wydana, żeby później nie świecić oczami przed klientem. Dlatego trzeba to wszystko tutaj sprawdzić. Podajnik zatrzymany, wyłączone. Zbyszek tutaj kolejne elementy wyłącza. Przesiewacz właśnie prawie się zatrzymał. Silnik wyłączony. I pierwsza część testów za nami. Jeśli szukacie kruszarek, przesiewaczy nowych, fabrycznie nowych z dotacją, serdecznie zapraszamy do kontaktu. O województwa, które aktualnie biorą udział w dotacjach, proszę pytać naszych handlowców. Dane kontaktowe znajdziecie na naszej stronie www.bellator-mb.pl w zakładce Kontakt.